Chciałam wszystkich mieszkańców oraz osoby zainteresowane zaprosić na akcję, która już jest trzeci rok z kolei organizowana pod tytułem czternastego ubierz bezdomnego. Akcja odbywa się w trzech miejscach w Częstochowie dnia czternastego listopada. Pierwsze miejsce, które serdecznie Państwa zapraszam, to jest parking przy, przy promenadzie od godziny dziewiątej do dziesiątej. Następnym punktem to jest parking vis-a-vis A J D przy Urzędzie Miasta od godziny dziesiątej piętnaście do jedenastej piętnaście. I trzecim miejscem, na których będę czekała na Państwa, to jest Centrum Handlowe Jagiellończycy od godziny jedenastej trzydzieści do dwunastej trzydzieści. Co zbieramy? Tak naprawdę to nie zbieramy tylko kurtek, zbieramy wszystkie rzeczy, które są zbędne w domu. Dużym zainter- Wiem, że jest duże zapotrzebowanie na męskie ubrania, ale tak naprawdę zbieramy buty, czapki, koce, ubrania po dzieciach, bo są to osoby, które po prostu też mają problemy z zaopatrzeniem swoich rodzin. Rzeczy będą przekazane do Fundacji Chrześcijańskiej Adullam, która mieści się przy ulicy Krakowskiej trzydzieści cztery. Fundacja Chrześcijańska Adullam naprawdę wie, do kogo mają trafić te rzeczy. Sama zwożę im te rzeczy, więc wiem, jak to wygląda. Te rzeczy są w magazynach posegregowane i trafiają do osób, które potrzebują tych, tych ubrań, tych rzeczy, tej pomocy państwa. Osoby, które niestety nie będą mogły przyjechać w sobotę na miejsce zbiórki, zawsze mogą przyjechać do Fundacji Chrześcijańskiej Adullam i tam pani prezes Ela Ferenc serdecznie zaprasza i czeka na wszystkie dary, które możemy tutaj tam złożyć.